Hejka, jak widzicie, pewnie jest tragedia, ponieważ miałam problemy w ogóle ze wstaniem i gdyby nie Greta, nie szłabym w ogóle na ten hiszpański. Ona powiedziała, że damy radę, więc jedę na hiszpański, pomęczę się te dwie godziny. Potem ogólnie muszę zrobić jeszcze raz ciasto albo coś ogarnąć, jakieś zastęp, zastępstwo tego ciasta, bo ogólnie to um, nie wiem, co jest nie tak z tym piekarnikiem, ale wiecie, wszystko dobrze ustawiłam, wszystko dobrze ustawiłam timer. I to ciasto z tej, z pierwszej strony było super slay. Z tej takiej drugiej połowy była ta strona była super fajnie podpieczona, ta druga w ogóle nie była podpieczona i nie wiem, o co chodzi. Więc witam was, sraki. Tutaj ja, zmęczona i lecimy na uczelnię i tak zaczynamy drugi dzień vlogmasów. Ja wiem, że ja jestem zmęczona, bo jestem.
Okej, um, po szkole czekamy z biletami i jedziemy do Brukseli. Okej, więc ogólnie siedzę sobie w Starbucksie z Gretą. Możesz, you can say hi. <laughs> mm. I ogólnie to siedzimy sobie w Starbucksie i aktualnie będziemy jechać po prezenty dla naszych osób, które wylosowałyśmy, których dalej nie kupiłyśmy. Um, ja mam matchę. What do you have?
Uh, caramel um, <laughs> frappuccino.
<laughs> Okay.
They wrote my name stupid.
Mm, what, <laughs> what is that?
<laughs> It's on me.
They actually write for the first time my name correct, so it's crazy. <laughs> So see you maybe on the shop. Jedziemy już w metrze. Jedziemy w metrze do <laughs> ogólnie um, sklepu, żeby kupić te rzeczy i biegłyśmy na te metro, ale na szczęście zdążyłyśmy. I teraz jest najważniejsze, żeby kupić te gify, więc zobaczymy, jak to będzie. I hope, że będzie slay. <laughs> Ogólnie to kupiłyśmy prezenty. Tutaj e, ja wam ogólnie pokażę w domu, a tu jest ogólnie prezencik od Grety. E, tu jest mój. Pokażę wam to w domu.
To aktualnie e, jadę do, już do Mechelen. I co ja chciałam powiedzieć? I się tam będę szykowała i idziemy na Thanksgiving. Pożegnałam się z moją e, przyjaciółką, ponieważ ona mieszka w Brukseli. Ja jadę już do Mechelen. No i zobaczymy, co dalej. Także widzimy się już w pociągu do Mechelen.
Ja jestem trochę exhausted, bo wróciłam i jeszcze gadałam godzinkę z moimi znajomymi z Polski. A i powiem tyle, nie nagrywałam aż tak dużo, tam są filmiki od jakichś tam moich przyjaciółek, e, połączone, co mi powysyłali i trochę moich, ale naprawdę tak się świetnie bawiliśmy, e, tańczyliśmy e, Just Dance'a, e, graliśmy w taką e, grę o nazwie Wilk i kurczę, tak chyba jedno z najlepszych po prostu e, Wigilii, jakie kiedykolwiek miałam w życiu klasowych. Zaraz wam w sumie pokażę, co dostałam, bo wylosowała mnie osoba, którą bardzo dobrze znam, więc, więc jest fajnie. Gdzie jest to Oscar Isaac, ale jest to fajna rzecz. Dobra, ogólnie dwójeczka. Dwójeczka jest mała. Co się kryje pod dwójką? Jakiś ten... Ja mam wrażenie, że to jest typowo paznokciowy kalendarz. Odnoszę coraz bardziej takie wrażenie, bo dostałam takie coś na paznokcie. To chyba jest na paznokcie, tak mi się wydaje. Ja sobie to przykleję. Prezent, który ja dostałam na e, Friendsgiving, to jest on od mojej przyjaciółki Meliki. Jest to takie serduszka. I patrzcie, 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 patrzcie. E, ja ją gdzieś dałam, tą szminkę, bo dostałam szminkę, już pewnie dałam ją, więc będę <laughs> musiała ten. Ale najpierw chciałabym ogólnie pochwalić, ale zapakowała to w taką piękną karteczkę i napisała róża i jest to mega cutie. E, I love it. Kocham to, jak ludzie dają proper name'a. Ogólnie to niestety nie znalazła shade'a tej szminki, którą chciała, ale pisała mi też taką uroczą karteczkę, że nie wzięła tego shade'a i życzyła mi na nie Merry Christmas i, i kocham takie gify i sobie zawsze zostawiam takie rzeczy. Ogólnie um, szminkę dostałam i jest ona super. Jest ona super, ta szminka. Testowałam ją i chciałam ją bardzo długo. Maybelline, Maybelline Super Stay.
I to wszystko. I w sumie to koniec tego vlogmasa, sadly. No bo jest dwudziesta trzecia, za niedługo będzie dwunasta i lecimy z trzecim dniem jutro. A jutrzejszy dzień, no to siedzę od osiemnastej w szkole i będzie sobie po prostu vlog ze szkoły. I'm sorry. Ale w czwartek i piątek wam to wynagrodzę, a w weekend szczególnie, bo w weekend są super plany. E, mega się jaram. Um, <laughs> po prostu mam wrażenie, że po prostu jak mieszkałam w Polsce, no to nie wiem, po prostu e, musiałam sobie planować, bo albo nie dało się nic robić w moim mieście, albo ten, a teraz nagle mam zaplanowane wszystko w mieście i w sumie mam też zaplanowane tutaj w Mechelen i po prostu do mnie piszą jacyś tacy, e, bo znajomi z kierowcy są jak, hej, rob, robisz coś? I ja jestem jak, nie, akurat w ten, ten weekend już mam plany. I to jest takie dziwne, bo z osoby, która nie miała planów, nagle mam plany i I mega to jest fajne, co nie? Ale też tak dziwnie się do tego przyzwyczaić. Ogólnie się z wami żegnam, sraki. Widzimy się jutro. A tak w sumie to za dziewięć dziesięć godzin, zależy jak wstanę. I widzimy się jutro. I jutro spędzamy dzień na storytellingu. Także buziaczki i narka!